Loki?
Tak?
No. Dobrze cię widzieć.
Mm. Gdzie reszta? Kurde, co za muchy tu latają?
No, za tobą reszta jest. <laughs> Masowa mogiła, kurwa. A co wy myślicie, kurwa?
No to
Trzeba było tępić. Wyłącz to, chłopie! Dobra. Y, czekamy minie do synchro. I pakujemy się na te dwa pojazdy, które stoją i śmigamy do, nas, do naszych y, skrzynek. Przyjęli?
Tak, tak jest.
Aj.
Ilu nas tu jest?
Gdzie jest szok?
Ustawić się w linii.
Mm.
Szoku.
Nie ma tu szoka.
Nie, nie, nic nie widzę.
Szok wyruszył.
Bo e, mogę być osobistym nigasem szoka?
Tak.
Ej, w linii pastuchy.
Ej, ja, ja nic nie
Dziewięć osób, dobra.
Linia,
Jeszcze raz.
widzę.
takie proste to jest.
Dwa, cztery, sześć, osiem osób.
Nic nie widzę.
Dobra. Wsiadać na te pojazdy. Jednym kieruję ja, drugim nie wiem kto kieruje. Wybrać sobie.
Nie pomieścimy się.
Wszyscy tu?
Witam.
Fuj, trupy.
Na co myślałeś?
Ej, ej, mam pytanie. O Jezu, co to jest przed nami?
Nie zmieścimy się.
Trupy te, co, te, co zabiliście.
Nie zmieścimy się wszyscy.
Taki byłeś pijany, że nie pamiętasz?
O kurwa. To my tego dokonaliśmy?
Czystki etniczne, człowieku.
Tak!
Mamy spluwy, możemy zabijać tych pieprzonych komunistów.
Pytanie, jak włączyć latarkę?
L.
Musisz wziąć się do, do łapy i L.
E, nie pomieścimy się wszyscy do samochodu.
To biegnij na piechotę przy drodze i tyle.
Do cerkwi niech biegnie.
Uwaga, cofam.
Dobra, kto siedzi w samochodzie na kierowcy?
Loki.
Yy, obok, pasażer.
Hal.
Jest skrzynka.
Jak nic nie widać, nawaliłeś się ostro chyba.
Dobra, to zostawić ją. Tam jest druga.
dwadzieścia sztuk kałachów.
Dobra, zostaw.
Firanki na oknach, no.
Tu to jest pełno samochodów, kurwa. I ty... Można by nakraść ostro.
Gaście te światła do chuja.
Dobra, wysiadać.
Tutaj smoku, jak mnie słychać?
Dobrze cię słyszę.
Tak, znalazłem saczet.
Wysiadamy?
Dobrze.
Macie tutaj też muchy.
Gdzie jest mój oddział?
Psia mać.
Yy,
Dobra panowie, pogasić te latarki.
Ja nic nie widzę.
Przykro mi.
Dobieramy się w pary?
Nie po oczach, kurwa!
Tak.
Hal!
Hmm.
Chodź,
Druh, druh idzie ze mną?
Hal, latarkę zgaś!
Okej. Smoku.
Okej.
Jeden tu zostaje. Nie, dobra. Y... Pójdzie, pójdzie patrol czteroosobowy, reszta zostaje tutaj.
Okay.
S K.
Słucham.
Ja, to jest...
S K zgłoś.
Zgłaszam.
Idziemy do miasta od północnego zachodu. E, czwórka.
Przyjął.
E, techniczny, muszę armę zrestartować, nie mam dźwięku.
Dobra.
Także zastopuj mojego A I K zaraz.
Mm.
Panowie, ja nic nie widzę.
Było tyle denaturatu nie pić.
S K, tam ktoś biega z latarką e, w mieście.
Przejrzyj na oczy.
No.
Nie.
Tam na wprost, jak patrzę teraz.
Na trzysta.
Kto Ktoś we mnie strzelił.
Co wy robicie?
Dostałem.
To nasi pewnie są.
Nie, nasi z północnego zachodu mieli.
Dostałem od swojego.
Ta grypa.
Tu jestem!
Dostałem.
Ja jestem koło Lokiego. Gdzie wali?
Gaś pan tą lampę.
Dostałem, dostałem.
Mamy lekarza?
Jestem lekarzem, czego, kto, gdzie? Gdzie lekarz potrzebny?
Gaś tą latarkę.
Ja, smoku, Smoku, tutaj, Loki.
Gaś tą latarkę, panie.
Kto?
Proszę tam pomóc.
Smoku, już, dobra, dobra.
I, I, ten, i...
Dobra, spoko, spoko.
Kto potrzebuje pomocy?
Dobra, cię, siedź tutaj.
A pan lekarz to czego tu szuka?
No opatruję rannego.
Ale nie ty. Pytam cywilnego lekarza.
Tak jest.
Dostałem, ale kto otworzył do mnie ogień?
Ja ogólnie- No, Ogólnie
Ja mówiłem, ja.
Yy, Smoku, trzęsiesz się, czy nie?
rzecz biorąc, jestem lekarzem i sprawdzam, czy ludzie, którzy tu mieszkają,
Yy, czy się trzęsę?
Tak.
mają leki. Leczę chore babcie, co tu zostały w wiosce.
Yy, wiesz co, na broni nie widzę.
Pan tu
S K wjeżdża z drogą.
Dobra, to nie, nie będę ci podawał na razie tego medkita, w razie czego się zgłoś.
Szoku wyjedziecie?
Jest okej, jest
Dobra.
Nie, idziemy na pieszo.
Ktoś jedzie?
Tak?
Stać! Stać!
Ja pierdzielę, spokojnie.
Co się dzieje?
Stój!
Ej, stój, stój, stój!
Stój.
Bo będziemy strzelać.
Na ziemię.
Na ziemię, na ziemię.
Ziemia.
Kładź się.
Co się
Gleba, chuju.
Jestem reporterem, panowie, panowie, ja jestem reporterem.
To się, to się trzeba zatrzymywać, jak, jak, jak widzi się kogoś i się macha.
Ludzi z bronią chociażby.
No to się,
I się strzelało w górę. No. Czego pan tu szuka?
Jestem reporterem, e, robię materiał, który będzie nagrywał to, co się tutaj dzieje.
A, a y, kto dał panu takie przyzwolenie i co pan tu chce w ogóle kręcić?
Eee, dostałem zezwolenie po prostu na nagrywanie materiału w tym terenie i koniec, kropka. Eee, nic więcej nie mam. Nie mam żadnej broni, mam tylko kamerę.
A co pan chce kręcić?
To, co tu się tutaj dzieje.
Czyli?
Czy nie wiem, co się tutaj dzieje. Słyszałem po prostu, że coś tutaj się dzieje, jakieś konflikty są między jednymi a drugimi jednostkami i chciałem to nagrać po prostu, no.
Pewnie to szpieg wysłany przez maoistyczny rząd.
Panie majorze, może do środka by wejść.
No, wpuść go do środka.
Bo tutaj nie najlepsza pozycja.
Panie oficerze? Mam sprawdzić tego człowieka, żebyście nie marnowali waszych lekarstw na niego?
Ja bym go przeszukał.
Nie mam co szukać, e, nie mam nic.
Dobra, przeszukuję cię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Cicho siedź tam.
Nie, nie wrzucałem żadnej broni, ponieważ
dziewięć, dziesięć.
Wróć tam, tam, gdzie stałeś.
żadnej broni nie mam.
Jak nie masz, to
Okej.
Ani żadnych, żadnych medykamentów, nie mam nic, nie mam nic.
wsta- jak nie ma nic, to wsta, to bierzcie go.
Wstawaj.
Jak nic nie ma, to bierzcie go do środka.
Wstawaj.
Chciałem po prostu
Wstawaj i na teren
Wstawaj!
nagrać. Wstaję.
Już? No do środka!
Na teren cerkwi, dajesz, dajesz.
Za mną.
Dobra, zgaś tą latarkę.
Nie mam żadnej latarki.
Tutaj, pod mur się ustawić.
Nie ty.
Tutaj, w prawo, pod mur.
Dobra, to
Rozumiem, no, jestem, jestem reporterem po prostu.
Siadać. Ale
A to chce pan jakiś wywiad czy coś?
Panowie.
Nie wiem co pan chce.
Jestem na wschód od was.
Ja po prostu przyjechałem tutaj, e,
sto metrów.
Przyjęjemy.
aby zobaczyć, co się tutaj dzieje i nagrać to i tyle, nic więcej. Nie mam żadnej broni.
No dobrze, ale chce pan jakiś wywiad czy coś, bo ja jestem...
Gdzie jest smoku?
Nie, żadnych wywiadów nie chcę prowadzić z tego względu, że jak przeprowadzę z którymś z was wywiad, podejrzewam, że mnie zabijecie.
Nie, dlaczego?
Bo, bo, bo tak, bo, bo jak nagram materiał, to zobaczy, zobaczy ktoś wasze twarze.
My, my...
Ja po prostu
Jakiś samo samochód odjeżdża, czy to nasi?
Nie, my, my, my chcemy, my chcemy głosić ten,
Nie, to nasi, spokojnie.
Aha, okej.
nasze, nasze idee i możemy puścić jakiś materiał.
Bezpieczeństwo, nie?
Ludzi w kominiarkach wyślemy, będzie spoko.
No, jesteśmy w kominiarkach.
Co?
E,
Strzał Strzał.
Flara.
Flara nasza.
To nasi, to nasi.
E, granaty
Proszę, proszę odejść od, od tych skrzynek, proszę stanąć tam w drzwiach.
to ja już nie wiem, gdzie mamy stanąć, bo jedni mnie
Czego
Tu pan stanie w tych drzwiach.
prowadzą tam.
O, wchodzimy do miasta od zachodu, bocznej, przy bocznej drodze.
Przyjąłem.
A, już zacząłem nagrywać, panowie, czy mogę na, zacząć nagrywać?
Komunisty przeszły zamiast Wami.
A czerwona zaraza tutaj ma.
Owszem, może pan nagrywać, ale proszę...
Znaleźliśmy samochód czerwony, to on wam uciekał?
Jeśli...
Rozumiem, jestem tylko reporterem. Eee, nagrywam materiał.
Jeśli, jeśli, jeśli będzie jakie, jakieś strzały, to prosiłbym pana, aby pan y, y, rzucił się na ziemię, dobrze?
A to się nie godzimy.
Tak, zrozumiałem, oczywiście. Aczkolwiek moją pracą jest to, żeby zobaczyć...
S K jedzie na czerwonym, nie wiem, Peugeotem czy Skodą, jest Skoda.
Przyjął, migajcie światłami.
Światła włączone.
To nasi.
Widziałem na...
Od wschodu czy od zachodu?
Od zachodu chyba.
Dobra panowie, rozstawić się tutaj. Kurwa pan... Panowie, wejść na drugi kanał radia, a nie pierdolić. Bo nie jesteście na radiu, nie wiedziecie co, nie wiecie co się dzieje do chuja.
Szok,
Kanał drugi.
Czemu?
No nie wiem.
A nawet na radiu nie słyszałem, że będą podjeżdżać samochodem.
A ja słyszałem, kanał drugi do...
Tak jest.
To za muchy tutaj.
E, tam.
Można by się zastanawiać, pozostawiać samochodami.
E, można by. Jeśli możecie, to, to uczyńcie.
Bramy samochodami
I zajm zajmiecie się po północną stroną, na południe Pójdzie ta grupa, co była tu ze mną.
Ujęcia.
To proszę nie
No nie wiesz, czy byłeś tutaj, czy szłeś z szokiem, no proszę cię, chłopie.
Nie, nie Jako już zostałem sprawdzony jako reporter, nie mam żadnej broni.
No, no to tak?
Panowie, zostawić te dziury w murze naokoło cerkwi samochodami.
Dobra, starczy, jest przejście i jest zastawione.
Gdzie oni pojechali?
Oni pojechali brać samochody po to, żeby zostawiać dziury w murach. Zostaw, zostaw,
E, pan jest zastępcą?
Cofnij.
E, przepraszam. Bo tu wasz dowódca coś ode mnie chciał.
Po,
Wjeżdża mural.
Kazał mi czekać, a potem sobie pojechał, więc nie wiem, o co zbytnio chodzi.
Hmm, pan to lekarz, tak? Dowódca do cerkwi, proszę do lekarza.
Już bieg.
Jest okej?
Tak, jest okej. Lepiej nie będzie.
Chociaż tędy się da przejść, ja nie wiem, czy to przejść.
No to- Może po prostu ten ktoś będzie tu pilnował, no bo... Nie wiem, najwyżej jeszcze dostawię do muru bliżej.
No to ja dostawię, czekaj. Dobra, będę ci...
Uwaga! Podjeżdżam ładą.
Dobra, tu jest już zatkane. W ogóle zraniłeś mnie.
Sorry, gdzie jesteś?
Krzyczałem, uwaga!
Kto jest ranny i gdzie?
Ja, to.
Co się tu dzieje?
Maro, za tobą. Tu. To znaczy, odczuwam ból, ale chyba mi przeszło już.
Czekaj. No masz ból, wstrzyknę ci morfinę.
Dzięks.
Pan pójdzie ze mną, ja panu pokażę to i
Dobrze, dziękuję. Bardzo to jest e, z twojej strony.
Dobra, jesteś już cały.
Dzięki.
Mimo że jest ciemno, ale e, ja nie chcę nagrywać tego, tego, co już jest e, e, już nagrane, tylko mi chodzi o to, aby nagrać to, co się dzieje.
Ja panu poświecę. No to proszę za mną.
Troszkę do tyłu, troszkę do tyłu. Dobra, dobra.
A więc-
Bardzo świetnie.
Ej, reszta, reszta, pilnować obozu, nie interesować.
No. Da się przejść.
Yy, panie reporterze, tak skończą.
Cofaj, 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 tylko na prosto, na prosto. Na prosto jeszcze cofaj, cofaj, cofaj i odbij teraz.
I każdy, kto będzie chciał
Jeszcze, jeszcze, dobra. No i teraz tylko. A masz równoległe do dupy parkowanie, Wiktor.
Co tu się dzieje? Co oni to, co oni tu robią?
To są, to są
Zostawiałem, żeby było więcej osłony.
Blokadę. Masz radia?
I, i właśnie tak oni skończyli.
O Boże, ale to są cywile.
Fajnie by było te wszystkie reflektory włączyć, żeby na zewnątrz miasta świeciły.
Dobrze, dobrze, wróćmy już y, do, do jednostki.
Nic tu nie ma.
Widzielibyście
Panowie, to pojedzie na...
Pieprzony deszcz.
No, schowam się kawałek. O.
Smoku ponowny test radia.
pięć na pięć.
Cofaj.
Panowie, ale tak nie możecie.
No to inaczej zrobię.
Wychodzimy i machniemy psia mać.
Trzeba...
Uwaga.
Przynajmniej trochę daszku.
Panowie, tak nie można zabijać ludzi.
Mogliby tu cerkiew się otworzyć, kurde by się weszło, trochę suszej by było.
Odejdź stąd.
No.
Smoku,
Smoku, idź stąd.
I każdy, każdy kto nie będzie się